Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was wszystkich serdecznie w sobotę, osiemnasta jedenaście. Planowałem ruszyć o szesnastej. Brawo, Damian. Ale yy, dlaczego mnie nie było? Bo sprawy prywatne. Byłem u znajomych w Karlsruhe, w których już byłem wielokrotnie, gdzieś tam się przewijało to, że u nich jestem. W każdym razie serdeczne pozdrowienia dla Iwetki i Jarka. Świeżo przyszło upieczonych rodziców, bo jeszcze dzidzia nie jest na świecie, a w brzuszku, ale już jest. Także gratuluję. A Was zapraszam na kolejny odcinek sobotni. Dzisiaj będzie nocna jazda do Włoch. Jakieś sześćset kilometrów planuję zrobić. Myślę, że będę w okolicach pierwszej cumował. Także zapraszam serdecznie na kolejnego roadvloga. Pyk! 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 Pyk, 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 pyk!
Can be anything you want. You can be everything you choose. Do not let it slip away. 'Cause if you never try it, you never know. When I was a kid, my dad used to say, don't let anything stand in your way. Stand tall, think clear. Don't let them see you ain't to fear.
Idziemy jeszcze na chwilę do Lidla. Sprawdzić, czy mają płyn do wtryskiwaczy. A, pewnie nie mają, ale... Ale może, bo mi się absolutnie skończył. Teoretycznie mógłbym lać wodę, ale to... To nie jest to samo. O, ale tu jest chyba w D M-ie. To minus trzydzieści, tak jest. pięć euro. Można to pół na pół zrobić i też będzie dobrze. Tada. Jakoś trzeba sobie radzić. cztery czterdzieści dziewięć. Mm. Tak jak mówiłem, to jest do minus trzydziestu. Nie spodziewam się temperatur minus trzydzieści, więc spokojnie można to rozrobić na pół na pół z wodą. I zamiast wtedy tam, nie wiem, ile tu jest. pięć litrów, wyjdzie nam dziesięć. Halo, halo. Opowiem wam teraz historię mojej wizyty w McDonaldzie w miejscowości Reutte w Austrii. E, jakby ktoś nie wiedział, gdzie to się znajduje, to jest e, po drodze, jak się leci z Füssen na Innsbruck, jakieś dwadzieścia, nawet chyba nie, dziesięć kilometrów od granicy z Niemcami. Wchodzę. Mm, tak idę do automatu, patrzę, no ja lubię ten Signature Collection. A mówię tak, kurde, napiłbym się czegoś ciepłego. Patrzę, no nie ma, tylko zimne napoje. Dobra, idę do kasy.
I poszedłem się zapytać do kasy. Do kasy przychodzi pani, e, się przywitała, no wszystko fajnie, pięknie, nie? Ja jej mówię, że herbatę, to tamto po angielsku. E, no i okazało się, że herbaty nie można w tym zestawie, tylko zimne napoje. Ale jak się okazało, to jest hit. E, ja z tą panią rozmawiam, trochę po angielsku, trochę po niemiecku, tak u, u, ko-, ko-, koślawimy oboje.
Busik, busik, jesteś na radiu?
O. Koślawimy oboje i w pewnym...
Leszko, jesteś na radiu?
Jezus Maria. No więc tak, koślawimy oboje i w pewnym momencie ta pani się odwraca do koleżanki i do niej z tekstem. Ty, słuchaj, a w tym to nie da się ciepłych napojów? Nie, nie da się. I ja tak mówię, <laughs> to śmiałem się, mówię, o, dzień dobry, a dzień dobry, dzień dobry, nie? I tak dalej. I ja mówię, a co to dzisiaj polska zmiana? A na to trzecia laska za tam obsługi, co, która biega. Mówię, o, dzisiaj tak wyjątkowo się trafiło, że prawie sami Polacy. O, że pozdrawiam McDonald's w Reutte. Będę tu częściej zaglądał, naprawdę. <laughs> Zajebiste są. I... O! Najlepsze burgery z Maka. Signature Collection. To jest ten uczuć, kiedy ciężarówki parkują na parkingu dla osobówek. Nie potrafię tego opisać jak. I, i ja musiałem zaparkować trochę Dziwnie, bo, no bo z jednej strony, wiecie, zaparkowałem fajnie, bo tak jak są miejsca parkingowe wyznaczone na tym parkingu, więc teoretycznie prawidłowo. Natomiast w praktyce wygląda to tak, jakbym stanął jak święta krowa na środku, a wszyscy poustawiali się po bokach. Tylko że ci wszyscy, którzy się poustawiali po bokach, to stoją tak naprawdę w przejeździe, a ja stoję na parkingu. Dzień dobry. Wiecie, co można zrobić najgorszego dla spokojnej niedzieli, żeby sobie mieć czas na wszystko? Ja wam powiem, co można. Siedzieć do szóstej rano. Jest szesnasta trzydzieści. Ja niedawno wstałem. Mam sześćset kilometrów, <laughs> będę po dwudziestej drugiej na miejscu. Jedyne, co zrobię, to ogarnę coś na laptopie i pójdę spać. Ale powiem wam historię. Na sam początek opowiem wam historię. No więc tak, już wam tłumaczę, o co chodzi. Teraz. Obecnie stoję tak, nie? Ale stałem na jednym z tych miejsc tam trochę dalej. Tyłkiem równo z kreską. Jak widzicie lub nie, tu są dwa rzędy ciężarówek. Tu jest jeden. Jeden, jeden, jeden. I stoję sobie, siedziałem w sumie nago w aucie, więc nie bardzo chciałem odsuwać e, wszystkie firanki. Przychodzi do mnie gościu i napieprza w szybę, ale to tak napieprzał, jak po prostu jakiś nawiedzony. Otwieram mu, on coś tam zaczyna do mnie wymachiwać łapami i krzyczeć. I mówię mu, nie wiem, o co ci chodzi, bo nie gadasz ani po włosku, ani po angielsku, ani nie wiem w jakim języku. A on mówi, jak chcesz, żebym ci odjechał, po angielsku do niego mówiłem, to mówię, poczekaj. No, muszę się ubrać, bo jestem zajęty, chwila. Zasłoniłem te zasłonki, chociaż już mnie zdenerwował tym wymachi- wymachiwaniem łapami do mnie. No i dobra, siedzę dalej tam, grałem se w coś, to se mówię, skończę gierkę, odjadę mu jak coś, nie? No, tylko że wyszło tak, że nie zdążyłem dobrze zasłonić zasłonek, a ten mi dalej wali. No jak mi dalej walił w szybę, to jak już odsłoniłem zasłonkę, to nie patrzyłem, czy mnie widzi, czy nie. Po prostu odsłoniłem zasłonkę, odsłoniłem szybę, z... opierdzieliłem z góry na dół i powiedziałem, że albo ma wypier... albo poczekać piętnaście minut. I chyba sobie pojechał. Ja rozumiem wszystko, bo wiecie, może mu się kończyło tacho, może miał taką potrzebę, żeby tu stanąć. Okej, powinienem mu odjechać, ale to nie uprawnia go i żadne tacho czy przepisy nie uprawniają kierowców niektórych to po prostu darcia mordy na wszystkich i nie wiem, ja tutaj stoję, to ja mam teraz odjechać mu, bo jaśnie hrabia przyjechał, nie? Bo to tak wyglądało trochę. No dobra, bo mi stygnie bułka, a sześćset pięćdziesiąt kilometrów przede mną dzisiaj.
Halo, halo, dzień dobry. Dzisiejszy dzień przebiega w ogóle pod znakiem mojej jazdy, po prostu. Jak ruszyłem o tej szesnastej, tak cały czas jadę. Są okolice północy, ja już kończę. Ale muszę wam o czymś powiedzieć. Historia włoskich wiaduktów. Dzisiaj odcinek będzie przegadany. Nie działo się nic absolutnie, więc po prostu... Przepraszam, więc po prostu pogadam o tym. Historia włoskich wiaduktów. Polecam wszystkim, e, którzy jeżdżą, którzy mają jakiś e, jakby coś wspólnego z transportem. Polecam wszystkim zapoznać się z fanpage'em Włoski Problem. Opisują tam wiele dziwnych akcji, które się we Włoszech dzieją, zarówno problemów z karabinierami, ze zwykłą policją, ze zwykłą policją, jak i właśnie z takimi sytuacjami jak włoskie wiadukty. Nie tak dawno, bo w zasadzie w tamtym roku, czy dwa lata temu, już teraz nie pamiętam, w tamtym roku chyba bodajże, zawalił się most w Genui, wiadukt w Genui. Niestety pociągnął on też ze sobą ofiary. Było takie wymowne zdjęcie, na którym fragment wiaduktu, który jeszcze stał, utknęła na nim słowacka ciężarówka. Gościu zatrzymał się na tym wiadukcie, dosłownie wyhamował na tym wiadukcie. Wiadukt przed nim się zawalił, wiadukt za nim się zawalił i ściągali go stamtąd śmigłowcem i ta ciężarówka w ogóle tam stała i stała i zanim ją zgarnęli, to ona tam naprawdę swoje spędziła. I był taki moment później, że Włosi na maksa, w ogóle wszędzie było widać, że o tutaj e, konserwacja wiaduktów, jakieś e, pseudoremonty i tak dalej. Ojej, jacy oni nagle nie są, kurczę, bo ludzie zginęli, więc trzeba się pokazać. No tylko problem polega na tym, że jak się okazuje, nic się nie zmieniło. Z wczoraj? No to jest, mamy listopad. dwudziesty chyba piąty obecnie. Tak, bo chwila po północy jest, czyli dwudziestego czwartego listopada, coś koło tego. Rozbił się, rozbił się, zawalił się wiadukt z Savony na Turyn. Jak się wylatuje z Savony, Savona jest całkiem niedaleko od Genui. Czyli to są podobne regiony. Zapadł się cały jeden fragment wiaduktu, po prostu spadł. I żeby było tego mało, to kolejny yy, zapadł się dzisiaj. Może nie na taką skalę, ale całkiem niezłą dziurę wypierdzieliło yy, na jednym z wiaduktów na trasie z Tur- Turynu do Asti. To jest przerażające, słuchajcie, bo ja zacząłem zwracać na to uwagę i zacząłem na to patrzeć i kumpel mówi, że on się zaczyna bać jeździć po włoskich drogach, no bo my, to, to były drogi, po których my naprawdę tam jeździmy. To nie były lokalne drogi, to były autostrady. I Wiecie, w momencie, kiedy dzieją się takie rzeczy, nigdy nie wiesz, czy akurat ciebie tam nie będzie. Ja teraz jadę, bo jestem na autostradzie A czternaście, za Ankoną, tutaj w stronę Bari jadę. Mam zrzutkę i, i wiecie, ja jadę i nagle patrzę, że co któryś tam wiadukt jest zwężka do jednego pasa i ta zwężka jest tylko na wiadukcie. Takie zwężki na wiaduktach robi się po to, żeby wiadukt odciążyć, żeby nie było na nim zbyt dużego obciążenia w razie dużego ruchu, żeby się nie zawalił, bo, bo już nie domaga. No jestem z Łodzi, mam wiadukt na Dąbrowskiego i wiadukt na Przybyszewskiego w takim stanie, że strach po nim jeździć i tam już od dawna jest zwężka z trzech pasów do jednego. I, i wiecie, to jest naprawdę przerażające, jak to funkcjonuje. Zresztą daleko szukać, była sytuacja w Wenecji całkiem niedawno, pewnie słyszeliście lub nie, no dla was to już dawno, bo to ze trzy miesiące będzie, jak to oglądacie. I była sytuacja tego typu w Wenecji, że zalało całą Wenecję. I to nie tyle była wina samej pogody, co infrastruktury. Włosi po prostu o swoją infrastrukturę absolutnie nie dbają. Oni jak to zrobią, to mają w to wywalone totalnie i, i tyle. A to, że ktoś zginie, no... Wiecie, najgorsze jest to, że znowu pojawiły się zwężki na wiaduktach, które, które prawdopodobnie już grożą zawaleniem w jakimś stopniu, dopiero w momencie, kiedy jakieś wiadukty runęły. Bo ja sobie nie przypominam, żeby wcześniej były zwężki na tych wiaduktach, czy na innych, a w momencie, kiedy zrobił się znowu dym, bo coś runęło, całe szczęście nie było ofiar, nikomu się nic nie stało, znowu pojawiły się zwężki. W ogóle taka ciekawostka z naszego polskiego podwórka. Wiadukt na autostradzie A jeden, na węźle Łódź Północ, czyli skrzyżowanie autostrady A jeden za dwa. Ten wiadukt z Gdańska na Katowice, na tej A jeden, góra-dół, co jest, on ma ze cztery pięć lat. Został zamknięty i będzie wyburzany i budowany od nowa, bo popękał. Tak się teraz buduje autostrady. Powiem wam, że to jest po prostu przerażające. Naprawdę przerażające. Dzisiaj będzie odcinek monologowy. Przepraszam was, nie ma za wiele widoków, no. Natomiast jeszcze jedna ciekawostka. Byłem u znajomych, jak wiecie lub nie, w Karlsruhe. O, tutaj w ogóle mieliście kolejny wiadukt i kolejną zwężkę. Nie wiem, czy to było widać na nagraniu. Masakra. I byłem u znajomych i polecałem im seriale. Serial The Hundred, bardzo dużo ludzi kojarzy. Serial Shooter, o którym wspominałem, zresztą niektórzy z was już go oglądali i twierdzili, że jest, że jest zajebisty. I naprawdę, ja też tak uważam. E, oni sobie kupili telewizor w niemieckim markecie, no mieszkają w Niemczech, mają niemiecki internet i wyobraźcie sobie, że na niemieckim internecie, na niemieckim telewizorze Na Netflixie serial Shooter jest niedostępny. Jego nie idzie znaleźć w ogóle. Serial The Hundred również jest niedostępny. I kiedyś gdzieś czytałem ee, takie badania, jakie zdanie najbardziej wnerwia ludzi dany naród. No i tam różne zdania były, gdzieś tam, nie wiem, już nie pamiętam dokładnie co było gdzie. Wiem, pamiętam dwa kraje. W Polsce najbardziej ludzi triggeruje, odpala, po prostu wnerwia. Yy, znaczy wyrażenie, wyrażenie, zdanie e, Polish Death Camps, czyli polskie obozy śmierci. I ludzi to jest najbardziej denerwujące hasło w Polsce. W Niemczech najbardziej denerwujące hasło brzmi: to wideo nie jest dostępne w twoim regionie. I, i naprawdę, pod względem praw autorskich, restrykcji regionalnych i nie wiem czego jeszcze, w Niemczech jest absolutnie przewalone. To, to totalnie przewalone. Tymczasem mam chyba z sześć siedem kilometrów do parkingu. Eee, także machniemy jeszcze szybkiego timelapsa. <laughs> Pyk! sześćset czterdzieści pięć kilometrów yy, dzisiaj. Spalanie z komputera jedenaście i pół. W ogóle zapomniałem z tego wszystkiego, jak jechałem, że jedzie nas dwóch. Tam gdzieś drugi pingwin stoi na tym samym parkingu i jutro się razem zrzucamy, bo ten sam towar mamy. Nie jest za cudownie. Fakt, że stoję obok chłodni, ale nie ma gdzie stać. Słuchajcie, jest wszystko zawalone. Fakt, że stoję obok chłodni mnie nie pociesza absolutnie, natomiast chciałem tutaj już dojechać. No i taka sytuacja. Niestety weekend nie był tak produktywny, jak chciałem. Zdecydowanie będę jutro musiał stanąć gdzieś posprzątać auto, bo dzisiaj nie wyszło, za późno wstałem, ale czasami też tak mam. Myślę, że każdy tak ma, że produktywność nieraz spada, coś nas wybije z rytmu, ehm, po prostu chcemy sobie zmarnować trochę czasu, no i ja tak miałem. Także to by było na tyle na dzisiaj. Jest po północy, ja idę spać, jutro zrzutka, załadunek, gdzieś tu sto kilometrów stąd, jadę do Czech. Także taka sytuacja. I tradycyjnie już na sam koniec życzę Wam wszystkim miłego dnia, fajnego popołudnia, super wieczoru albo dobrej nocy. Przepraszam Was za brak widoków, ale tak wyglądał ten dzień, a zamysłem tych daily vlogów na samym początku było to, żeby pokazywać, jak wyglądają moje dni w tej pracy, jak wygląda moja praca i moje życie w trasie. Więc dokładnie tak wyglądało. Dzisiejszy dzień był nudny jak flaki z olejem, pomijając tę przygodę na samym początku. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Myślę, że będzie trochę ciekawiej. Pyk! Pyk! Pyk, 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 pyk!